Bardzo dziękuję, Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo! Przestępczość zorganizowana jest poważnym zagrożeniem dla wszystkich obywateli Unii Europejskiej. W jednym tylko 2019 roku dochody z przestępczości zorganizowanej osiągnęły 139 miliardów euro. To tyle, co 1% PKB Wspólnoty. Dodatkowe zagrożenia pojawiły się w związku z napaścią Rosji na Ukrainę. Napaść ta stanowi wyjątkową okazję dla przestępczości zorganizowanej. Wojna sprzyja handlowi ludźmi, oszustwom internetowym, cyberatakom, handlowi bronią czy kradzieży pieniędzy przeznaczonych na pomoc uchodźcom. Handel ludźmi, wykorzystywanie dzieci i przemyt migrantów to grupa szczególnie groźnych przestępstw przeciwko życiu i wolności. W ponad połowie przypadków handel ludźmi wiąże się z wykorzystywaniem seksualnym, w 20% z wyzyskiem pracowników, a w 10% ze zmuszaniem do przestępstw. Część z tych przestępstw szczególnie rozpowszechniła się w czasie pandemii COVID-19. Przemyt migrantów. Dosłownie kilkadziesiąt minut temu rozmawialiśmy na ten temat w tej Izbie, a jak jest to lukratywny biznes dla grup przestępczych, to wystarczy powiedzieć, że ponad 90% migrantów płaci przemytnikom. Tylko na morskich szlakach do Unii Europejskiej we wspomnianym 2019 roku przemytnicy zarobili ponad 200 milionów euro. Dlatego powtórzę po raz kolejny: nie wspierajmy tych, którzy tak naprawdę idą ręka w rękę z przestępcami organizującymi nielegalną migrację do Europy. Dziękuję uprzejmie.